Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zanim przejdę do prezentacji tej kandydatury, mam jedną informację dla pana prokuratora Ziobry. Nie tylko na tej mównicy minął pana czas, ale w polityce minął pana czas. Może pan krzyczeć, może pan machać rękami, może pan robić awantury, ale to już nic nie da. Was już nie ma w rządzie i może pan ostatni raz zabierać ten głos jako minister, ale dał pan świadectwo, jak pan traktuje standardy parlamentarne i standardy konstytucyjne. Szanowni Państwo, dzisiaj debatujemy nad ważnymi kandydaturami do ważnego organu, organu ustrojowego, organu konstytucyjnego, który ma stać na straży niezawisłości i niezależności sądów. Co wyście uczynili z tym KRS-em? Co wyście zrobili z tym najważniejszym organem, który ma stać na straży naszych praw i naszych wolności obywatelskich? Zrobiliście sobie maszynkę do powoływania takich sędziów, którzy nie stoją przy konstytucji, nie stoją przy literze prawa, tylko stoją przy statucie partii Prawo i Sprawiedliwość. Te czasy już minęły. Szanowni Państwo, dzisiaj tak naprawdę stoimy przed ważnym konstytucyjnym momentem, w ważnym konstytucyjnym momencie, bo dzisiaj debatujemy nad osobami, które zgodnie z konstytucją, zgodnie z prawem, a nie zgodnie z wolą pana jednego lub drugiego z prawej strony, będą reprezentowali sędziów i ich interes wymiaru sprawiedliwości w naszym kraju.